Hej, tu ja, Spryciarz372. Kurwa. Hej, tu ja, Spryciarz372. A to jest mój pierwszy odcinek ze Skyblocku. No, takim Skyblocku Challenge, coś tam, jak to się nazywa. No i zacznijmy od razu. Tutaj mamy skrzynkę, w których mamy rzeczy. I tutaj już wcześniej przez przypadek postawiłem klocka, a nie chciałem już, jak to zwykle, muszę zrobić moją mądrość wygrywania tego mapki. To tak, ja pomyślałem, że weźmiemy takie coś. Nie? To jest bardzo mądry pomysł. Tak. Tak. I walniemy tutaj tak. I pierdykniemy tutaj drzewo. Jakbyśmy... Nie powiem, co robili, bo mam głupie pomysły. Okej. Okej. Mamy tutaj kość. Zróbmy kostkę. I posadźmy drzewo, jej! Tylko za małe drzewo nam się zrobiło. Jak mi się teraz nie uda, to już mam przerąbane. Jak mi się nie uda, bo no, to tak to sądzę, że to szczytuję tą sadzonkę. Jedną. Sorry za to cięcie, ale mój tata wbił do pokoju i zaczął grzebać coś. Jabłko! Jabłko się bardzo przyda na tym. Dobra, mamy tutaj trochę drzewna. Tak. Robimy takie coś. Takie. Tak. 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 Jej! Okej. Czyli... O, jabłko, jej! Jajusio. Jajko, jajko, jajko. Następne? What? O nie. Nie, nie. Dobra. Robimy generator kobla. Tak. O, teraz mi się tak pomyślałem teraz, że jak mamy tutaj tak, to ups. Takie coś bodajże. Nie, to co ja robię?
Okej. Dwa, raz, dwa. Tu. Aha. Czyli jeszcze raz. Tutaj. Tak. I tak. I mamy dwa klocki. Jej. Jej. Schowajmy te rzeczy, bo jeszcze ojejku, nie ma miejsca. Ojejku, ojejku, ojejku. I zróbmy tak, tutaj wodę. Oj, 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 będzie problem. Chyba. A nie, już nie ma. What the fuck? Przed chwilą mi Skype zabrzęczał na komórce. Już się wylogował, jaki idiotyczny. Jej, mamy kobla! Jej, to ja nie wiem, ile ten odcinek trwa, z 5 minut. Też coś porobimy. I oczywiście zadanie będziecie mieli w opisie. Po polsku. Okej, no jedziesz, jedziesz młody. Jedziesz młody, jedziesz, kurwa! Jedziesz, jedziesz, kurwa, jedziesz, kurwa. No wszystko wpada do tego debilnego zbiornika z lawą. Debilny. Nie lubię skyblocków. Ale robię ten skyblock tylko dlatego, że lubię nagrywać. I teraz mi tata mówił, że mam jeszcze jutro do szkoły, jej, a ja to będę wrzucał 2 dni zapewne, kurde. Oj, o, żal. Zaraz jest 20. Będzie MasterChef. Audycja zawiera lokowanie produktu.
No hej, o, śliczny. Ej.
Sorry za kolejne cięcia, ale moja siostra <laughs> teraz wbiła. A przed nagrywaniem odcinka moja mama siedziała w pokoju. No, ja to mam szczęście po prostu. Ludzie nie mają co robić. Tylko przychodzą do mnie. Zaraz mój pies tu przyjdzie i babcia i wujek.
Czy to takie śmieszne? Sorry za ten krzyk, ale naprawdę mnie zdenerwowała siostra. Bo teraz gada rodzicom, co ja robię. No po prostu porąbana. Nikt nie chciałby mieć takiej siostry. Czy to takie trudne? Okej, ten odcinek, myślę, że mogę już zakończyć ten odcinek, a więc komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek i do zobaczenia w następnym odcinku przygód ze Skyblocku Challenge. Cześć!